Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Ja i mój tatuś Andrzej. Po wielkich takich namowach udało mi się tutaj dziadka namówić do filmu, żeby parę słów powiedział. Negocjacje były ostre, ale udało mi się, także nie ma rzeczy niemożliwych. No i często w pytaniach zadajecie pytanie, gdzie mieszkam, jakie województwo. Jest to województwo zachodniopomorskie na pograniczu z Lubuskim, niedaleko Kostrzyna nad Odrą. E, mamy w linii prostej, ile tu będzie do Odry?
dwanaście do Odry czy jakieś trzy i pół kilometra.
trzy, trzy i pół kilometra do Odry. Wieś jest położona praktycznie w lesie. Obróć się tam, pokaż. Za ulicą w odległości powiedzmy stu metrów jest już las, ciągną się setki hektarów lasu. No i mój dom jest domem ponad stuletnim. Teraz jest taka moda, wszyscy kupują domy stuletnie, remontują, chwalą się, więc chwalę się i ja z tym, że mój jest już murowany. W którym on tak mniej więcej, tato, roku był?
W tysiąc dziewięćset dwudziestym.
Tak, no i cała Polska w tym czasie ona była, yy, że tak powiem, domy były drewniane, a Niemcy <laughs> no już byli o krok do przodu i stawiali domy z cegły, bo nasz dom nie jest ani z muru pruskiego, ani z, z jakichś tam, on jest już z czystej cegły, nie?
Tak. Tak, tak.
No i z początku, jak tutaj dziadkowie przyjechali, bo dziadkowie na tych terenach pojawili się w czterdziestym siódmym roku, w drugiej turze przyjechali, nie?
Siódmy. Mhm.
No i babcia jak tutaj przyjechała, miała tylko,
siedemnaście lat.
no dziadek był od niej o piętnaście lat starszy, także miał już lat trzydzieści dwa i też życie takie mieli tutaj bardzo ciężkie, nie?
No ciężko, ciężko było.
Nie mieli na chleb, nie mieli dosłownie nic. Społeczność przyjechała tutaj akuratnie do tej wsi z Bukowska na Podkarpaciu, koło Sanoka. I tak no fajnie to obrazuje film Sami Swoi, jak jechali i mówi, o Mućka, mówi, to tutaj są swoi, mówi, lepszego wroga nam nie trzeba. Tak samo to się odbywało tak humorystycznie, nie? No ale to jechały całe rodziny.
To po innych wioskach też rodziny przyjeżdżały.
Tak,
Głównie całe wioski były.
tak, tylko że na innych wsiach, no to już z innych tam powiedzmy rejonów są spod Warszawy czy gdzieś. Tu w tej wsi akuratnie, konkretnie z Bukowska przyjechali. No i dziadki też tak pierwotnie nie wybrali tego domu.
Nie, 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 nie. Inne wybrali.
Tylko że czemu później to się zmieniło?
No tego to już nie pamiętam.
Coś tam babcia wspominała jeszcze, jak ja pamiętam, że bo to tam było blisko tego, mm, tam była...
No sala była, sklep i
Tak, no i bali się, że będą burdy, że będą jakieś tam no mordobicia, krótko mówiąc.
no.
I wybrali tak bardziej e, na uboczu ten dom i też pierwotnie dziadek w ogóle nie myślał o tym, żeby prowadzić gospodarstwo.
Na uboczu. Nie, nie. Tylko w lesie pracował.
On był pracownikiem leśnym I ciężko pracowali, no babcia nie było na nic, tak naprawdę też chodziła, najmowała się do pracy, tak jak opowiadała.
No. Po, po innych wioskach u chłopów.
Tak, i, i mówiła, że cały dzień młóciła na przykład za ileś tam.
Z, z, za kilo mąki.
Tak, no to wyobraźcie sobie, jakie były czasy, calutki dzień na młócarni, dziewczyna siedemnaście czy osiemnaście lat młóciła za kilogram mąki. No, przeszli bardzo, tak jak babcia opowiadała, smak biedy znają, bo nie było nic. No, ten dom, jak tutaj go wybrali, też był, on był zniszczony, zniszczonym domem był. I tam na tamtej połowie, tak jak ty opowiadasz, na tej połowie od drzwi po prawej stronie, to jak ty to mówiłeś, były...
No. No tam kury w jednym pomieszczeniu były, <laughs> mieli, w drugim, w drugim pomieszczeniu był kierat, tata miał sieczkę, na nim rżnął. No.
No także tak ten dom wyglądał, on był uszkodzony, ja jeszcze pamiętam tam na, bo on jest piętrowy, to pamiętam w pokoju były takie na ścianie dziurki, jakby karabinem przez postrzelany, no to były właśnie dziury po kulach, to jeszcze ja pamiętam, no później już e, tata z mamą tam zaczęli troszeczkę właśnie remontować, sprzątać, ale te dziury po kulach w tym domu ja jeszcze pamiętam.
No.
Dom nie jest podpiwniczony, e, on miał tylko taką malutką piwnicę i ma do dzisiaj, jedną ma wejście od strony łazienki, od łazienki, ale myśmy to wyeliminowali, bo ciężko tam nam było, nie, nieporadnie, niepraktycznie. A jedna piwniczka jest tam, ale ona jest bardzo malutka. My się z tatą śmiejemy, że to chyba jakiś karłowaty Niemiec <laughs> budował, bo tam się dosłownie tak wchodzi.
Wejście bardzo niskie było.
Tak, tak. No i tak, i idziemy dalej.
I jest do dzisiaj.
Pokażemy, jak to tutaj u nas wygląda. To jest pierwsze podwórko, takie można powiedzieć podstawowe. Ono teraz jest wyłożone taką kratką tutaj, bo tutaj był piach. No i jeszcze tak jak dziadkowie tutaj przyjechali, to tam na środku mniej więcej stała taka stajenka, nie? Tutaj nic nie było.
Mała, mała stajenka, na, na jedną krowę i jednego konia.
No i też babcia opowiadała, że w tej stajence jak przyjechali, to koza była, już szkielet zdechnięta, ona była przywiązana czy coś, no Niemcy jak uciekali, to ją zostawili i ona po prostu zdechła. No z głodu, tu nic nie było, te zabudowania to już wszystko ty budowałeś, nie?
No nie wszystko, bo część tata z mamą budowali, a część ja budowałem.
Ja pamiętam tutaj takie drewniane właśnie, tam koń chyba stał, czy, czy byk, już, już nie pamiętam, a później tata już to wszystko budował, tą stodołę sam budował i też tutaj właśnie pod takich, podczas takich prac wykopał między innymi taką zastawę.
No. No, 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 no. Zastawę stołową na trzydzieści sześć osób posrebrzaną.
Już do dzisiaj z tego nic nie zostało, tam na koniec filmu pokażę, bo jeszcze tam kilka sztuk zostało. Babcia też opowiadała, że jak tutaj przyszła, to były ym, w piwnicy chyba, czy gdzieś kryształy, tak?
Były, były, no.
I ona, no ale jak dziewczyna siedemnastoletnia, ona nie znała tego w ogóle, także na zimę stawiała w tych kryształach e, wodę.
Wodę kurom.
Tak, no i przyszedł mróz, rozsadził i tyle, ale też jeszcze został, także na koniec filmu pokażę, co tam właśnie ten, ten, ten kryształ, który do dzisiaj mamy. No i też jak tu budowałeś gnojownik, to mówiłeś, że
No to wykopali właśnie tam też takie części, między innymi żyrandol był bardzo ładny, tylko że już nie do użytku, bo już te złączenia pogniły, żarówka była jeszcze, co, co jeszcze świeciła po tylu latach, zaświeciła i wnet się spaliła.
to była technika. A dzisiaj kupimy w sklepie i po dwóch dniach potrafi się spalić. Idziemy dalej, także tam jest las, tak jak było pokazywane, z jakieś sto metrów las i idziemy teraz za stodołę, bo to jest podwórko pierwsze. No i też tak jak wspomniałam, ono tutaj kiedyś był piach. Tam stała gruszka, tam była potężna akacja. Dzisiaj już został tylko po niej taki korzeń. I myśmy z tym podwórkiem nic nie robili, dopóki nie przyjechał pan większym samochodem i tutaj na środku się nie zakopał w piachu. <laughs> Wtedy tata go traktorem wyciągał. No i od wtedy podjęliśmy decyzję, że wybetonujemy podwórko, no ale też tak, żeby woda wsiąkała. Pies jest teraz na uwięzi, bo jest dosyć dużo ludzi tutaj przychodzi, maszyny jeżdżą, także musi być uwiązany. Na ostatnim filmie widzieliście, jak leciał za sarenką i został porażony prądem. No to nie jest też prąd stały, tylko pulsacyjny, także, no bo to jest do, do ogrodzenia elektrycznego przy, tak, dla bydła.
Dla bydła.
I no i niestety pogonił i dostał, ale od tamtego dnia omija szerokim łukiem <laughs> tamto miejsce. Nawet sarenka była dzisiaj rano i już nie spojrzał jej, w jej kierunku. <laughs> Także się nauczył. Dzisiaj ładna pogoda jest. No i tu zobaczcie, z drugiej strony jest las. Znowu jakieś, ja wiem, no ile mamy tutaj. Nasza działka do lasu praktycznie przylega. Tutaj krowy chodziły na tej łące. Już one nie chodzą, są na oborze, co też było w ostatnim odcinku widać. Obornik mąż już podgarnął, żeby on teraz bardzo fajnie tutaj przegniwał, żeby się kompostował. Będzie on tutaj leżał, dopóki bydło znowu nie będzie szło i wtedy już pójdzie na pryzmę albo na pole, no zobaczymy. No i nasza działka jest tutaj jak te słupki. To jest nasza działka, nie jest ona szeroka.
Tamte dwie kolejne są dwóch kolejnych sąsiadów, którzy nam pozwolili użytkować, bo nie użytkują oni tutaj tego. My to na to mówimy dół. Także nieraz ja <laughs> na filmie się wyrażam, że tam na dole coś mam, no to tutaj dlatego, że tak troszeczkę z górki się schodzi, potocznie mówimy na dole. I tutaj jest ten ogród, który ma ten mój dziki zakątek. Kiedyś tutaj też to, tato, żeście uprawiali, nie?
Tak, to było wszystko, to ogrody były i...
Tak pamiętam, że tutaj były warzywa, a to były kartofle czy kukurydza i to było tak zmianowane w jednym roku tutaj, w drugim roku tu i tutaj. Już nie pamiętam gdzie, ale gdzieś tutaj zawsze babcia mi dawała kawałek ogrodu, metr na metr i tu robiłam swoje pierwsze doświadczenia. Kot oczywiście przyszedł. No zobaczcie. Kicia! Puchatka! No chodź, chodź Kiciusia. Te nasze koty są przebojowe. <laughs> No Kicia, śnieżna pani, uciekaj. Szklarnia stoi, czeka na wiosnę, grządka jedna jeszcze niezagospodarowana. No i tutaj, tak jak pokazywałam, mamy tego bobra szkodnika. Trochę już mąż pozabezpieczał drzewka, zostało jeszcze kilka tam dalej, ale to będzie zabezpieczał w dalszej, w dalszych, kolejnych, <laughs> można powiedzieć, dniach. Pszczoły, pszczoły, no i staw, który też ty wykopałeś, nie?
Tak, tak, ten staw to już ja kopałem.
Dla wydry. <laughs> Zarybiany był kilka razy, no ale niestety wydra była szybsza. I tam już jest las, tam jest rzeka, są rozlewiska, może przejdź tam na ten pokaż. Tam są rozlewiska. Także no mieszkam praktycznie w lesie. Wieś jest bardzo ładnie położona, <laughs> kot się cały czas pod nogami kręci. Tam gdzieś drugi za nami leci. Także koty nas tutaj cały czas pilnują. No i tam można zobaczyć, zaraz pokażę, jak bobry tutaj tną te olszyny, bo tutaj są olchy. Ktoś mi też w komentarzu napisał, że bobry żyją w rzekach, w stawach nie. No okazuje się, że do stawu też przychodzą, bo tutaj jest rzeka. No zobaczcie, są rozlewiska i tam widać, jak te drzewa są pocięte. Także bobry działają. Mamy tutaj plagę, zresztą tak jak wszyscy. No i to tak, tak to wygląda właśnie. Żyjemy sobie tutaj na zachodzie. A dzisiaj spokojnie. Kiedyś tutaj było niespokojnie, bo ludzie jak przyjechali, to z początku bali się, że Niemcy wrócą, nie?
No tak myśleli właśnie, że szybko wrócą.
I tak, no, tak jak babcia opowiada, los był niepewny, dni były niepewne. E, tak z dziadkiem żyli, można powiedzieć, na takich walizkach. Oni jak tu przyszli, to nie mieli dosłownie nic. Później chyba pierwszy tylko nabyli krowę, nie?
Krowę nabyli, no.
No i tak zaczynali praktycznie od zera. No tak jak babcia mówi, często było, że no niestety nawet nie mieli co do garka włożyć, nie mieli co zje-, zjeść, także czasy były bardzo ciężkie. No i gospodarstwo dzisiaj praktycznie zostało takie, jak ja pamiętam z dzieciństwa, jak tata tutaj zrobił. Można by było to wszystko, bo mieliśmy też taką możliwość z mężem na początku, to nasze gospodarstwo mm, zrobić na takie nowoczesne już, e, te wszystkie, e, jak to powiedzieć, te budynki gospodarcze, wziąć gdzieś jakiś kredyt preferencyjny, zrobić to na tip-top. No ale klimat by się zatracił. Ja tak szczerze powiem, że no nie lubię takich tych nowoczesnych gospodarstw, gdzie wszystko jest wybetonowane. Jest drewniany, powiedzmy, chlewek, jest, jest obora jaka jest. To ma ten po prostu klimat, tutaj ten ogród i ten las. Zostało to wszystko tak, jak było. No a teraz idziemy do domu, bo ja już trochę zmarzłam, jest na minusie, e, powiewa taki lodowaty wiatr, wiatr, no i w domu pokażę Wam właśnie to, co zostało tutaj, yy, wykopa-, resztki z tego, co tutaj zostało <laughs> znalezione i ten kryształ, który ocalał przed, y, mrozem. Także idziemy do domu. Witam ponownie, jestem już w domu. No i tutaj przede mną są rzeczy, które zostały znalezione i wykopane tutaj na terenie y, naszej posiadłości. To jest tylko taka mm, malutka część. No i zacznę tutaj od tych, od tej zastawy, od tych sztućców, o których tutaj żeśmy z tatą wspominali. Zostało już tylko trzy sztuki. Były jeszcze widelce, ja pamiętam, no ale nikt do tego wagi kiedyś nie przywiązywał. No i to się wygubiło z czasem. Pozostały trzy. Tego używałam, jak smażyłam placki ziemniaczane do podważania. To tym nabierałam placki, kładłam na patelkę, no on już wiadomo do, do czego służył. No i tutaj jest jeszcze logo tej firmy niemieckiej. Nie wiem, czy da się zbliżyć na tyle, żeby była widoczna. Zostały trzy. Jest to srebro zabrudzone w tej chwili. No i tak myślę sobie wyczyścić. Nigdy żeśmy się nad tym nie pochylali, można tak powiedzieć. No a teraz chciałabym to wyczyścić i zostawić na taką pamiątkę tamtych dni, bo jest to takie no jednak niespotykane.
Drugą rzeczą są te kryształy. Zostały trzy, dwa są u mnie, a trzeci jest wazon, ale on jest u kuzynki. I te kryształy były takie toporne, można powiedzieć. No i tak jak mówiłam, babcia jako ta nastoletnia kobieta, ona nie wiedziała, co to jest. Przyjechała tutaj na zachód, nie miała w ogóle pojęcia. No wiadomo, że kiedyś kryształy nie były tak przez pospólstwo używane, w ogóle nie były używane, one były tylko w posiadaniu rodów szlacheckich i gdzieś tam bardziej takich zamożnych, a zwykłe pospólstwo, zwykłe takie można powiedzieć, zwykli obywate, obywe, obywatelowie, obywatele nie wiedzieli, co to jest. I babcia tutaj, no, no jak przyjechała, to tak jak żeśmy mówili, ona w takich właśnie, bo były, tak jak opowiadała, były różne misy, różne takie podłużne patery szklane, kryształowe. Ona dawała w tym kurom wodę i jeść, no i w zimie to rozsadzało, a były też takie mm, nawet kobiety, które wiedziały, że jest to rzecz cenna, są to kryształy i wymieniały się z babcią. Babcia, jak tutaj przyjechała, no tak jak mówiłam, oni nie mieli co jeść. Bywały dni, że tak jak babcia opowiadała, wstali rano, nie było co jeść, chodzili głodni, więc wymieniała za, za jedzenie, za kawałek słoniny, za, za kawałek mięsa i te kryształy mm, pozbyła się. Jak się później dowiedziała już po jakimś czasie, że to są kryształy, że to jest coś wartościowego, no trzy ocalały. I one, tak można zauważyć, to co zauważcie, te stare, takie przedwojenne kryształy, one takie toporne. Jest to dosyć ciężkie, to też ma swoją wagę i jest takie toporne. Tutaj jest już kryształ, który moja mama gdzieś tam zakupiła. Jest on już taki delikatniejszy, bardziej misterny, taki no bardziej, <laughs> można powiedzieć, fikuśny, a te są toporne, no ale jednak też mają to coś w sobie i one są trzymane w szafie, trzymamy je tutaj, też są już pozabrudzane, będę musiała się kiedyś zająć tym i wyczyścić. I taką rzeczą, która jeszcze została tutaj wykopana na podwórku, jest coś takiego. To jest już poobijane, no bo to już dziesiątki lat ma, wiadomo. Nie wiem, do czego to służyło, co to było, ale takie właśnie coś też jest. I znaleźliśmy różnego rodzaju, tutaj teraz przejdę do dalszej rzeczy, ale muszę nałożyć rękawiczki z tego względu, żeby nie zostawiać niepotrzebnych śladów w tłuszczu, bo mimo że ręce są umyte, to jednak e, mamy tłuszcz. Tu są papiery, które znaleźliśmy już, ja pamiętam, jak żeśmy robili porządek na stryżku i one były dosłownie w dziurze zapchane. Tutaj są zdjęcia właścicieli, którzy tutaj mieszkali.
To jest jedno zdjęcie. Tutaj jest drugie zdjęcie. Również jest tutaj prawdopodobnie logo zakładu fotograficznego. Tak z tego wychodzi, że tutaj tacy ludzie troszeczkę bardziej zamożni mieszkali. Być może wszyscy Niemcy tutaj byli zamożniejsi. Zresztą widać po domostkach, że one już były murowane. No i tutaj jest dosyć dużo takich e, różnych papierów. Jest również, e, tu jest zaproszenie na ślub. Jest również akt, tak z tego wychodzi tutaj, że w tym domu urodziły się bliźnięta i jest papier gratulacyjny od jakiegoś księcia z jego podpisem. To jest bodajże chyba, chyba to teraz nie wiem, bo nie znam niemieckiego. Też dawaliśmy do tłumaczenia. To jest, nie jest takim niemieckim napisane, jak się teraz używa, to jest inny, tu jest po prostu autentyczny podpis, jest autentyczny tego księcia, czy, czy kto to tam wtedy był, i to jest ten list gratulacyjny. Tak to wygląda, no tutaj już go myszy troszeczkę pogryzły. Tutaj są fragmenty gazety. Najciekawszą gazetą jest ta gazeta. Nie będę jej tak otwierać, bo to już jest, zobaczcie, to jest po prostu strzępek. dziesiątego julii tysiąc dziewięćset czterdziesty rok. I tutaj w środku, w tej gazecie, tu jest dosyć dużo takich e, zaświadczeń, że płacili podatek kościelny co roku. To są właśnie te zaświadczenia. I tutaj w tej gazecie są zdjęcia z robót przymusowych pracowników. Też gdzieś w środku, jak kiedyś żeśmy tutaj oglądali, jest zdjęcie więźniów. Tutaj tak ją delikatnie obrócę. Jest humor. Tutaj jest zdjęcie. Gazeta jest dosyć ciekawa, jeżeli ktoś zna niemiecki. Tutaj no najprawdopodobniej są to nekrologi zmarłych, zabitych, poległych być może osób. Nigdy tej gazety żeśmy nie dali do tłumaczenia, bo jest ona troszeczkę inaczej napisana i trochę inaczej te zdania brzmią, także jest ona tutaj i trzymam ją jako taki no, rekwizyt tamtych tamtych czasów. Składam to, schowam z powrotem, z powrotem do szafy, żeby leżało jako pamiątka. To trafi do czyszczenia, wyczyszczę to sobie. No i tak jeszcze na koniec, jako taką ciekawostkę powiem Wam, że Namyślin przed wojną po niemiecku to nosił nazwę Neumil. No to z takich ciekawostek. Później została wydana też książka tutaj o Namyślinie. Też jestem w jej posiadaniu, ale to może, może kiedyś jeszcze opowiem, jak tutaj Namyślin wyglądał. Przejdę się z kamerą po Namyślinie, powiem, gdzie co było, jak teraz się pozmieniało, jak właśnie na przestrzeni lat tutaj pewne obiekty ulegały zmianie, ale to może kiedyś. A następny odcinek już będzie w końcu kulinarny. Powiem takich dosyć sporo ciekawostek, jak uszlachetnić smakowo farsz na przykład do pierogów kapusta z grzybami, jak fajnie upróżyć liście kapusty, żeby nie pękały później, ale to w następnych odcinkach. No i będzie oczywiście odcinek z tradycji wigilijnych. Być może będzie to live, może zrobię live'a i na live'ie porozmawiamy sobie, powiem jak, a może po prostu zrobię odcinek. To jest jeszcze <laughs> do przemyślenia. A na dzisiaj będę się z Wami już żegnać. No i cóż, kochani, dbajcie o takie właśnie tradycje, pamiętajcie, pokazujcie, dzielcie się tym z następnymi pokoleniami, aby ta pamięć nie zaginęła, bo jest to piękny kawałek naszej historii. Starsze osoby, bardziej dojrzałe, przepraszam, bardziej dojrzałe, bo ja nie, użyka, nie, nie używam słowa, że ktoś jest starszy, tylko ewentualnie dojrzały. Bardziej dojrzałe osoby jeszcze tą wiedzę posiadają, młodsze niestety już tej wiedzy nie mają, a warto, żeby tą wiedzę miały, warto się tym dzielić, aby, aby pamiętać. No i życzę Wam wszystkim zdrowia, siły. Dziękuję za wszystkie komentarze, za wszystkie ciepłe słowa, które mi przesyłacie w komentarzach, rady, porady, jakieś powiedzmy Wasze przemyślenia, Wasze przeżycia, wspomnienia. Za wszystko bardzo, bardzo serdecznie dziękuję. No i za tą życzliwość, za tą taką rodzinną atmosferę. Życzę Wam uśmiechu na dalsze dni, zadowolenia i jak najmniej problemów. Trzymajcie się w białych rękawiczkach, chociaż do pożegnania je ściągnę. <laughs> Leżcie sobie, trzymajcie się, do następnego.